Siema, gramy sobie w The Binding of Isaac Repentance, gramy dzisiaj Tainted. Ojej, jak dobrze, Tainted Lostem. Oczywiście z waszej prośby. Jak wiadomo, Sulfur Acid jest w stanie otwierać nam Secret Roomy. Chociaż nie wiem, czy na Tainted Lostie. Wiem, że na normalnych postaciach jak najbardziej, więc nie chciałbym tego runu stracić, bo już się zapowiada ciekawie, nie powiem, że nie. Może coś nam się uda, tak, czyli na Tainted Lostie też działa na szczęście. Mamy. Ojejciu, jak dobrze. Uuu, ale mnie dzisiaj ten Isaac rozpieszcza. Chyba to takie podziękowanie, że w niego gram po takim czasie. Dosyć dawno nie grałem w Isaaca. Bo tak jak pisałem na Discordzie, do którego was wszystkich zapraszam, był, nadal jest, tylko że no, ta pierwsza faza się skończyła, już wszyscy znają kod, jest zagadka z gry o nazwie Sea of Thieves, jeżeli ktoś zna, to właśnie taka zagadeczka jest stworzona, bym kupił na wszelki wypadek na później. I siedziałem nad tą zagadką 2 dni z ciekawością, jakie tam rzeczy się będą wydarzały. Spawn the forgotten as a temporary secondary character forward the one room. Trochę słaby jest ten soul, myślałem, że będzie ciekawszy. Mogę ewentualnie te słoiki porozwalać. I właśnie dlatego też nawet nie nagrywałem, nie obrabiałem, nie wrzucałem, bo jak zaczynałem o około 10, 9, zaczynałem sobie tam rozwiązywać tą zagadkę, tak kończyłem dopiero około 20, coś takich godzin. Często jeszcze, bo ja ogólnie streamowałem w ten czas, ale bym chciał wam powiedzieć, gdzie streamuję, tylko nadal, tak jak mówiłem, jeżeli chcecie wiedzieć, pod jakim nickiem streamuję na Twitchu, to dowiecie się tego przy 1000 subskrypcji. A jeżeli ktoś nie subskrybuje, to zapraszam. Jeżeli dobijemy do 1000 subskrypcji, podam wam, pod jakim nickiem streamuję, będziecie mogli również mnie oglądać, ale że tu nie ma secret roomu. Uuu, i podoba mi się ten sklepik. Podoba mi się ten sklepik, bo mamy maszynę do zmiany przedmiotów. Więc tam po prostu sobie siedziałem, sobie streamowałem i próbowałem rozwiązać tą zagadkę. Mega ciężko. Boję się tabletek trochę. Nie wiem, czy mogę dostać w ogóle tabletkę Bad Trip. I nie chciałbym za bardzo. Dobra, czy mi się opłaca ten? Nie, nie opłaca mi się tutaj niestety zmieniać. Ale Diplopy już mi się opłaca jak najbardziej wziąć. No jasne, że tak. A właśnie, my mamy Mega Szatana, więc możemy iść pod Devil Deal. Co mnie cieszy, bo to są ciekawe przedmioty, są bardzo mocne, jeżeli chodzi o damage. I bardzo bym nie chciał w tym pokoju jakoś oberwać mocno. Bardzo bym prosił. Ale tak bardzo, bardzo bym nawet poprosił. Dzisiaj w ogóle a propos streamowania, to pograłem sobie w League Legend i ja ci kręcę, ta gra mnie po prostu nienawidzi. Co drugą grę miałem tak naprawdę wygraną, ale miałem tak tragiczny team, że to jest normalnie szok. Pentagram za dwa bossy, możemy próbować. Najlepiej sobie stawać gdzieś w kącie w takich pokojach, tutaj akurat są kolce. Ale chyba w kącie nie ma możliwości, żeby się boss zrespił, tak mi się wydaje. Więc jak najbardziej tylko w tam się możemy ukryć przed bossem. Stanę sobie, bo kolce nic mi nie zrobią. Na szczęście dwa łatwe bosiki i lecimy dalej. No, ten nawet szybko spłynął. Może jestem pełen podziwu. Fajny przedmiot. Tu nie wejdę, choćbym chciał. Mógłbym jeszcze poszukać ewentualnie secret roomów. Tu mógłby być. O, tak łatwo. Golden key. Darmowe wejście do ten.
Do Curse Roomu, luck up. Ogólnie, z tego, co mi się wydaje, na tej postaci nie jestem za bardzo w stanie dostać tabletek typu HP down. Nie wiem, czy HP up się może trafić, wydaje mi się, że też nie. I też nie wiem, czy O, prawie tam oberwałem niepotrzebnie. Nie wiem też, czy mogą się trafić takie tabletki jak Bad Trip. Troszeczkę się ich obawiam, ale mam nadzieję, że właśnie nie ma takiej możliwości. O, nie, nie rozwaliłem skały. A powinno. No tu mamy Secret Room, to na pewno. No tak, lubię sobie dodawać przeciwników, jak jest za łatwo. Oj, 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 no weź to rozwal. Dziękuję, dwa dodatkowe monety. O tej diplopii trzeba pamiętać. D10. All enemies. No takie 2 na 10. W ogóle mogłem tu za darmo wejść, a i tak mam ten. I tak mam darmowe... A darmowe wejścia, bo mam golden key. Tu nic oczywiście. O tyle dobrze. Wezmę z tego BFF-a. BFF jest giga dobry. No, Voodoo Head bym wziął, gdyby nie fakt, że nie mam kart. Kurczę, no. BFF jest o tyle dobry, że ja mogę sobie nim po prostu pójść i zrobić potężne rzeczy. Znaczy, potężne... Dawno nie nagrywałem, wybaczcie mi, to mogę też po prostu lamić całkowicie. BFF zwiększa damage z much, które tworzymy, co jest bardzo mocne, nie oszukujmy się. Ja bym chciał rozwalić te słoiki też tutaj, ale piętro ładne. Nie dość, że mamy Golden Key, to mamy jeszcze Golden Bombę. Nie wiem, czy mi się opłaca szukać w ten sposób tego Secret Roomu. Ale ubijmy sobie Gurglingsy, bardzo łatwy bosik. Bardzo łatwy bosik i się odbił w złą stronę, już prawie myślałem, że oberwę. Oj, eye dropsy, jak dobrze. Maw of the Void słabo. No wezmę stąd Maw of the Void, no bo co mam wziąć, ale tak nie użyję tutaj Diplopii, nie ma opcji. Ocular Rift nie jest tego warty. W żaden sposób, a Maw of the Void jest w stanie nam jeszcze dać jakiś fajny item. Ja sobie bym poszedł wykorzystać fakt, że mam... Oj, ale dobry przedmiot. Poszedłbym sobie wykorzystać fakt, że mam złote bomby. Ja bym chciał to rozwalić, żeby nie oberwać jakoś tak randomowo. Fajnie mi się to ułożyło, no. Czyli nie za bardzo jestem w stanie jakkolwiek. Musiałbym to zrobić teraz! O! Mam secret roomik, w którym jest kolejny golden key. Tu sobie rozwalimy. Nic ciekawego. Dobra, przejdźmy sobie dołem. Tu mam słoiki, których oczywiście nic nie wypadnie, bo po co? Ja cię kręcę, co za gra! Czemu mi ona pająki wysyła? Mogłem iść na alternatywne, nawet dobrze idzie, ale nie chcę. Idzie za dobrze, żeby sobie jeszcze utrudniać życie, prawda? Prawda. Trzeba pamiętać o tym Maw of the Void, że mam i używać go. Oj, nie strzelaj w grzyby, jak stoisz obok, bo... <gasps> Maw of the Void jest w stanie mi też rozwalać grzyby? Albo po prostu wtedy poleciał mi strzał. Może być ciekawie. Powiedziałem, że może być, nie oznacza, że musi. O, ja cię kręcę, panowie. Nie tak ostro. Normalnie na ostro ze mną chcieli polecieć, tylko nie udało im się za bardzo. O, grubole. A to akurat prosty przeciwnik. Luck up. Nawet się opłacało wejść, pomimo tego, że troszeczkę na minusie jestem. Jeżeli chodzi o czas, bo życie jest dobrze. Oj, oj, ale ciebie nie lubię. Jesteś najgorszym z przeciwników, jakich kiedykolwiek mogłem spotkać w grze. Jeszcze się mógł zrespić na nowo, nie mogę. Co za chłop, Emperor. Mógłbym wejść, ale to na końcu sobie wejdziemy. Mogę wejść sobie do Curse Roomu i wyjść za darmo, więc to jest akurat git, myślę. Tu nic. Boję się troszeczkę strzelać przy tych grzybach, że mi wybuchną randomowo, nie chciałbym tego.
Ajajaj, wydaje mi się, że chyba mam sto, ten, zawsze jak mi się trafi pocisk z sulfur acida, to zawsze mogę strzelić tym, tak mi się wydaje. Znaczy, że zawsze, a nie, jednak nie. Że zawsze otwiera przejście do Secret Room, ale jednak się okazuje, że nie, nie do końca. O, tu mogę wejść w ogóle za darmo. Nie wiem, czy chcę zużywać dwie bomby, czy... Nie, wejdę sobie po prostu za darmo. Nie ma różnicy dla mnie. Kurczę, za darmo to za darmo, jakby nie patrzeć. Czy to mi tak rozwali? Rozwali. No i świetnie. Nie wiem, czy to łóżko jest w stanie mi jakkolwiek pomóc. Tu możemy mieć, ale nie musimy. O, nie ma Crawl Space. Szkoda. Co to jest? Explosive Diarrhea. Jak dar, to niech się przymknie. Aha, bo będzie głód. <laughs> Jaki beznadziejny tekst. Jaki beznadziejny żarcik rzucony. Oj, mało to Wojtek załadowany w tym pokoju by się przydał. Tak na starcie. Lecimy pod conjoina, jak widać, no. Nie wiem, czy w takich pokojach może się trafić Super Secret Room. Wydaje mi się, że chyba nie ma takiej możliwości. Secret Room zwykły może się trafić. Fajny przedmiot, nie powiem, że nie. Czy tu mam coś? 404, bateria. A, takie sobie te przedmiot. Ale there is option, nawet okej. Chyba dwa przedmioty z bossa, z tego co kojarzę. Wooden nickel trochę słabo. I więcej sakiewek i lepszy loot z nich. Myślę, że to akurat spoko. O, cześć pająku. Wow, ale Little... Ja nie wiedziałem, że Little Steven się kombuje z tym, z... Że Little Steven się kombuje z BFF-em. O, ale nie... O nie. Ze wszystkich familiarów latających koło mnie, nigdy w życiu nie wezmę tego. Kinga. King Baby. O, tak on się nazywał. Strasznie tragiczne jest. Zwyczajnie. O, tam, pająk. Tak niezbyt fajnie mi skoczył na mnie. Tak, Maw of the Void jest w stanie niszczyć też skały i grzyby, co ciekawe. Nie wiedziałem o tym. Czy tu będzie secret roomik jakiś? Śmiem wątpić, Właśnie o tym mówiłem. Właśnie o tym mówiłem, że mogę randomowo wybuchnąć. Teraz na 100% potrzebuję jakiejś karty. Staram się zmaksować sobie możliwość zdobycia tej karty jak najbardziej, ale tak jakoś nie do końca to chcę wyjść. Nie chcę Petrified Poop Range Up. Czy w takich pokojach, skoro mamy kupy, może się trafić Super Secret Room? Nie wiem, nie mam pojęcia. Gdzie mógłby być Super Secret Room? A w tym pokoju, ale tu mamy ściany, boję się tego pokoju. W tym nie może. W sklepach chyba nie ma opcji. Tutaj, ewentualnie. No, dawaj. Tu nie może już. Jest też opcja w tym pokoju maksymalnie... Dobra, nie chcę mi się szukać tego Super Secret Room. Nie widzę sensu. Co mamy za tabletki? Bad Guys and I can see forever. Okej. Dobrze, że miałem tą swoją kartę, bym się normalnie popłakał. Jakbym nie mógł stamtąd wyjść. A mam bardzo dobre run, nie oszukujmy się. Perfection. Perfection za... Ale dobrze, że mam tego. Czy Perfection za Tears Upa? Okej, chyba. I teraz mamy ten. O, tu jednak był, ale a, ja może za nisko strzelałem. Nie wiem, co on daje, nawet nie chcę sprawdzać chyba bardzo. Jakieś glizdy wyrzucił. Te glizdy mogły mnie uderzyć, jeżeli tak, to bardzo, bardzo, bardzo niefajny przeciwnik. Potrzebuję czym prędzej karty, która będzie w stanie mi dać moją tarczę. I przydałyby mi się dwie takie karty. Jedna na teraz, żeby się nie wywalić, a druga na później, żeby się później... Ojej, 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 ojej. Bardzo niefajny pokój. Z bardzo niefajnymi przeciwnikami. I nie mówię tutaj o tych goniących, te goniące są spoko. Ale w złą stronę jakby mi się te ziomki plujące wystrzeliły. Oj, to bym normalnie popłakał.
Ojojojojojojoj, tu możemy mieć secret roomik. Serio nie ma? A może ja mam po prostu szansę jakąś na zdobycie tego? Nie wiem. Nie mam pojęcia zwyczajnie. Ciekawe, jaką mam też szansę na zdobycie crawl space'ów. To też jest ciekawe, takie w miarę ciekawe. Tu nic nie będziemy mieli, tu jest szansa. A, nie ma. Nie ma tak łatwo, jak widać. Oj. W tym pokoju akurat ci przeciwnicy są dosyć problematyczni. Się przestraszyłem tego z lewej. Bambo? Okej. Nie dam ci niestety pieniędzy, bamboszku mój. Bo bardziej potrzebuję. Sklepy mają szansę mi dać ten. Mają szansę dać mi kartę, a ta karta jest mi... Czemu on nie zginął? Przecież on dostał całym atakiem Maw of the Voida i jeszcze dostał całym atakiem tego. Wszystkie trafione były. Dobra, jest mi teraz smutno. Zobaczymy, co teraz. Nie, jak ja mam dobry run i ta gra postanawia mnie zabić, bo haha, śmieszne, to nie chce mi się po prostu w nią grać. Wiecie, ja wiem, że to jest poziom trudności i tym podobne, ale jednak strasznie ona nie wybacza żadnych błędów, szczególnie, że to nawet nie był mój błąd. Chłop miał nagle więcej życia. No i dostajesz życia. Ja cię kręcę, nie chcę. No, mamy ten. Okej, mamy kolejny run, który może być ciekawym runem. Niestety nie mam wejścia do secret roomów, co jest problematyczne. Tutaj mamy kartę, ale nie ta. Co trzeba. Hyc. Ja coś czuję, że teraz już nic mi to nie da. I będę wystarczająco wkurzony, żeby po prostu przegrywać. Wiecie, jak człowiek jest zdenerwowany, to zaczyna bezsensownie przegrywać. Czy popełniać takie zwykłe... Co to było? Takie zwykłe błędy podstawowe, których się by nie popełniło, jak się gra za pierwszym razem. Nie, fajny pokój, no. Turbo kozacki. Dobra, wybuchnijmy tutaj ten słoik i zobaczymy, co wyleci. Trochę pieniędzy. Jestem w stanie? Chyba nie jestem w stanie obu rozwalić. Szkoda. Dobra, nie będę już więcej kasy, ten bomb tracił. Mogą się przydać. Bardzo lubię przeciwników, którzy jak stoję koło nich, to nie potrafią do mnie doskoczyć, ale jak się oddalę dalej, to nagle z połowy pokoju lecą aż na mnie. Bardzo, bardzo uwielbiam. Duke of Flies, łatwy bosik. Bardzo łatwiutki, szczególnie, że strzela. Ty miałeś respić, a nie strzelać. Jeszcze podwójny respi. Jeszcze dłużej je będę bić. Dobra, mam atak speeda tragicznego, to już wolę chyba klikać, bo czuję, że mam większą kontrolę nad strzałem. O, jaka tragedia! Screw. Tears upy bardzo mi się podobają. Chyba nie mam klucza, tak mi się wydaje. Kurczę, taki dobry run był. I miałem jeszcze ja w ogóle tej diplopy nie użyłem. Aj, trzeba było brać te drugie. Nie wiem, po co brałem Maw of the Void, który mi zepsuł cały run, nie oszukujmy się. Gdybym go nie wziął, ten grzyb nigdy by nie wybuchł. Mogłem brać tego, Ocular Rifta. Większa szansa na cokolwiek byłaby. Hopa, hopa, topa, dupa. Cyk! Mamy crawl space'y, w których mamy... Mam fajną klątwę. Montezuma jest słabym przedmiotem, patrząc na to, że wolę klikać akurat jak mam inner eye'a niż strzelać, ale okej. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Wow. Niefajny pokój. Ja nadal przypominam, że nie mam życia. Nie mam karty mojej. A karta by się przydała. Dobra, idziemy do najpierw znaleźć treasure room. A później się zobaczy, co na bossie się dzieje. Łatwy przeciwnik. Postanawia czasami we mnie wlecieć z prędkością 1000. A ja nie wiem, co za przedmiot jest. Czy opłacało się wziąć range upa? Troszeczkę tak, ale na pewno nie z tego pomieszczenia. No, przynajmniej łatwe bossy się trafiły o tyle dobrze.
Tylko, no mówię, no tragiczny pokój, nie oszukujmy się. Walka z bossami przy dosyć słabych przedmiotach to nie jest najlepszy pomysł, jaki mogłem wpaść. O, pieniążek. O, w poprzednim piętrze mnie te muchy zabiły. Na poprzednim piętrze. Wy, to właśnie wy byłyście. Ja to pamiętam. Ja sobie to zapamiętam, panowie muchy. Fajny pokój, w którym mamy kilka ognisk i dostaję. Wait, what? Co ja dostałem? Kidney bean? Przedmiot się nazywa wait, what? Ej! Co za pokój tragiczny. Ja myślałem, że idę na bossa. Ej, powinno być tak, że Crawl Space jest w stanie pozbyć się tych kolców, jak się je wybuchnie. Push enemies away and spawn a rock wave around Isaac. Okej, chyba? Dobra, czyli to ma działanie tego. Jest taki bosik, który tak robi. Tak mi się wydaje. I ja mogę to używać co chwilę. O, to jest mega dobre. HP up, przydatny. Prawy. Uuu. Whore of Babylon. Uj, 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 to akurat dobry przedmiot jest bardzo. Ciekawy jestem, co było z lewej strony. Nadal nie zainstalowałem z tego. Ja nadal w ogóle wielu modów nie zainstalowałem, bo nie zainstalowałem sobie moda, który mi pozwala widzieć, ile mam fal na boss rushu i nie mam tego moda, który mi pozwala zobaczyć, co tracę, jeżeli wybiorę drugą opcję, nie? To akurat spoko jest. Na przykład jak mamy dwa przedmioty i jeden jest ukryty, to szczególnie na alternatywnych piętrach, to jestem ciekawy, co tam było. A niekoniecznie chcę mi się powtarzać run tylko po to, żeby cokolwiek osiągnąć. Znaczy, żeby sprawdzić. <laughs> Żeby sprawdzić, ale się zesrałem. Akurat się chciałem podrapać po oku i ale niebezpieczny pokój. Ale niefajny pokój to był. Co mamy? Karta The Tower. A, dlaczego The Tower? To jest mega niefajna karta. Szczególnie na postaci, która może zdechnąć od każdego pierdnięcia. Wystarczy na mnie splunąć, a ja zdycham. Niefajne. Czemu mam drugi raz tą samą klątwę? Co jest nie tak z tą grą? Ach, uwielbiam tą grę, jest po prostu cudna. To jest moja ulubiona gra, w której mogę się rozwijać. A, ja niepotrzebnie tu wchodziłem. Ja myślałem, że coś tam będzie na dole. Nie, fajnie, fajnie, podoba mi się bardzo. O, pająki? Nie no, aż tak hojni być. Trochę beznadziejne, że odpycha, bo po co wtedy jest to rozwalanie, skoro to odpycha? Troszeczkę bezsensowne. Bulba nie chcę. Z tym przedmiotem akurat słabo, Tears Up. Uuu. Jeszcze troszeczkę i to będzie run znośny, nie? Już mamy triple Eye'a, Tearsy już takie w miarę do okej. 2,55 to już jest naprawdę dobrze, nie oszukujmy się. Na triple Eye'u to już jest giga dobrze. Przejdę naokoło. Przejdę naokoło, mnie to nic nie kosztuje, a przynajmniej nie zginę randomowo. O, wystrzelacie! Jeszcze się odbił, jak nie wiem. Zginiesz kiedyś? Ile razy was trzeba trafić? Parszywcy chodzący. O, nie o to mi chodziło za bardzo. Mogłem użyć... Użyję te Curse of the Tower gdziekolwiek, żeby się pozbyć go. Mogłem też na tym piętrze, bardzo by było spoko to. Znaczy na tym piętrze, na tym... O, ja cię kręcę, niefajny. Nie, nie, nie klikaj tego, nie potrzebujemy. Klikniemy sobie to za chwileczkę. Teraz na przykład. Ja cię kręcę, nie dość, że odepchnąłem bombę, to jeszcze się zablokowałem od drzwi, nie mogłem wyjść, prawie bym zginął. Bardzo niefajnie. Nie oszukujmy się, ta gra nie sprzyja moim nagrywaniom. O, mamy już bossa? Ale że tak szybko? Czy wybuchniesz? Jasne, że tak.
Uuu, to akurat fajny przedmiot. To jest git. To ja już czuję, że to jest wygrany run, dosłownie. To już jest na tyle dobrze, że mi więcej nie potrzeba. Jeżeli dostanę w jakimkolwiek runie, dostanę mapę, dostanę kompa, a mi to już jest wszystko. Dla mnie już nic nie potrzeba w życiu. Squeezy, o! A nie, nie mogę już więcej mieć. Jedynie jeżeli chodzi o tears upy, to już mogę być tylko ten. No, tear delay jakieś. Najlepiej by było dostać jakiegoś takiego. Oj, niefajny turbo, niefajny pokój. Fajnie, że większość z was poginęła po prostu samoistnie. Bardzo się cieszę z tego powodu. Jakiegoś eye dropsy by się przydało dostać. Oj, tak. W ogóle prawie zginąłem przed chwilą. Użyjmy sobie def. Prawie zginąłem, bo podszedłem i oni akurat wlecieli praktycznie we mnie. Wurp. Może się przydać? Fork! O, <laughs> co to? Ja mam wurpa dwa razy. To nice. Tears up. O, jakbym dostał tears upa teraz tabletkę, to bym się cieszył. Co ja chciałem powiedzieć? A, fork, no najlepszy przedmiot, ten trinket świata dla tej postaci. Ile ja mogę z nim zrobić? To po prostu klasa sama w sobie. Nie ma możliwości, żebym przegrał, jak ja dostaję fork. Szczególnie na Tainted Lost. Nie ma takiej opcji. Dobra, te piętro, w którym były te śmieszne. W ogóle nie wiem, czy byłem w Treasure Roomie na poprzednim piętrze. Ej, dosłownie, nie wiem, czy byłem w Treasure Roomie. To jest z bossa. To jest ze sklepu teraz. <gasps> Ja ten Treasure Room w poprzednim piętrze minąłem. Co ciekawe. Ale no, może i dobrze, tam był bardzo. Chcę? Kolejnego wurpa dostałem. Co jest nie tak z tą grą? Bardzo niefajny boss się trafił, nie oszukujmy się. Szczególnie z jego attack speedem. Nam se powybuchał te pociski. Kolejny niefajny bossik. Szczególnie, że może się speedrunować w moją stronę. Dobra, wiemy, że możesz włączać ciemność. To w ogóle nas nie rajcuje. Dajcie mi jakąś tabletkę, która. Mam trzy wurpy, jeden tears up i mam cztery razy tears upa. Ale nie, bo po co? Ja w ogóle przez pół gry latam, przypominam, bez życia. Czemu jedna bomba wybuchła, w druga nie? Też bez sensu. O, mój ulubiony bosik! Jak ja go uwielbiam. To jest, no, boss życia. No to nieźle. Zdychnij. Dziękuję. Jakoś dałem radę. Pentagram. Ja mam 72% dostaję Devil Deala. Co to za gra jest w ogóle? Co ja tej grze zrobiłem? Ja nie wiem. Miałem tabletkę jakąś w sklepie? Czy kolejny wurp? Już czwarty. Miałem tabletkę jakąś. Luck up. Kurde, razy cztery? Mam już, kurczę, 12 lucka. Plus jeszcze dwa razy wurpa. Ja idę po te wurpy, no bo co mam zrobić? No, czy to jest turbo wygrany? Tup, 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 ta, tup, ta, tup, tup. Kolejny luck up to. Turururu. No bo strasznie nie muszę, nie? Stąd nie, nie muszę coś. Jest jakaś cieszę. Nie wiem, co to był za posrany run, ale cieszę się, że Tainted Lostem udało mi się zrobić boss rush. Plus 14 luck up. Oczywiście jak zginę, to tracimy mojego Perfection. Deadcat byłby git w tej sytuacji. Szansa na to, że przeżyje, jest większa. Jest lepsza. Wiecie, a i tak jestem jednostrzałowcem.
Ojejciu, bardzo mi się nie podoba to, co się tu dzieje na tym runiku. Ale może coś z tym się uda zrobić. Gdzie mamy treasure room, boss rush, wszystko na dole. Cyk. Mógłbym wejść do tego pomieszczenia i zobaczyć, jakie skrzynki są. Ale chyba nie chcę ryzykować wejścia na zasadzie, ej, bo tam są bardzo dużo, bardzo dużo kolców lecących, akurat jak mnie zobaczą, co nie jest fajne. Oj, moi ulubieni przeciwnicy. Pojawiający się obok mnie z tyłka i strzelający w moją stronę. I to zawsze w moją stronę, no, moi ulubieni. Kurczę, jak fajnie mieć zawsze takich tych przeciwników koło siebie. Mamy treasure room, tabletka. Power pill. Ej, power pill jest akurat git. Money kiss power, X power, X, X. Bardzo niefajny przeciwnik, o Jezus. Całe szczęście go zabiłem. Cały czas się patrzę, czy skrzynka nie będzie ta duchowa, bo te duchowe są okropne. Mama mega. O nie! Coś mówiłem? Nie pamiętam. Zapomniałem, że mam te pociski. Teraz! A! Niefajny powy pokój. Co to jest? Shot speed up. Przyda się. O, ja cię kręcę. Co to za przeciwnik po środku? Co to za pokój jest? Dobra, padli wszyscy. O, oprócz ich. To jest najgorszy przeciwnik na tę postać! Dobra, ogarnięte. Nie wiem, czy chcę używać gdzieś ten. Co to za gra jest? A, ja się jeszcze przy ścianie zatrzymałem. Nie, ja nie chcę, ja już nie, moje serduszko nie wytrzyma takiego napięcia. Co to za gra jest? Ile mam bomb w ogóle? Bardzo fajne to są bomby. Takie, jeżeli je postawię, to przez przypadek mogę zginąć. O! To jest ten boss, który lubi, bardzo lubi w zasadzie, bym powiedział. To jest ten boss, który bardzo lubi, jak pamiętamy, kiedy ja wchodzę na walkę, to on bardzo lubi sobie tak o po prostu zaatakować mnie i mnie zabić. Pamiętamy to wszyscy, tak? Jak on w pewnym momencie, w ogóle drugi mój, ten, Devil Deal i... Drugi Devil Deal i mam walkę z tym przygłupem. Bardzo niefajnie. Wchodzę na walkę z bossem, a chłop od razu wyrzuca te swoje kupy i razy 40. On mnie już zabił parę razy, tak? I nie wiem, czy tylko na tej postaci, czy jeszcze miałem sytuację, kiedy on mnie jeszcze tak jakoś parę razy ubił. Nie pamiętam, o, myślałem, że zniszczę tę skrzynkę. Tą maszynę. To nie jest piętro XL. O, to też moi ulubieni przeciwnicy, tacy. O! Ja myślałem, że go zabiję. Tak jakoś nie poszło po mojej myśli. Otworzysz się, dzięki. Ten akurat miał mało życia. Majciochy, range up. Trzeci przedmiot matki. Range up może być ciekawy. Ale mega niefajny przeciwnik się ten boss trafił. O, dobra, to są kolce. Na spokojnie. On ma zasadę, on zawsze leci w przeciwną... Poddaję się. Nie gram. Nie, nie mam dosyć. Nie, naprawdę. Chłop przesunął się o 2 centymetry. Co jest nawet niemożliwe. Chciałem właśnie powiedzieć, że ma zasadę, że on zawsze leci w jakąś stronę. Nie, on postanowił się otworzyć we mnie. Nie gram, naprawdę, nie chcę mi się denerwować. To szybki odcinek. Będziecie mieli w zasadzie pierwszy, tamten, poprzedni odcinek był spoko, był takim śmiesznym odcinkiem. Takim, można powiedzieć, shortsem, ten będzie też shortsem, bo krótki. Cóż, było miło, ale się skończyło. Widzimy się w następnym odcinku. No i trzym się!